My jesteśmy kredki, nie się bawimy, gdy teatr robimy. Hej, ha, hej, że ha, każdy w sercu teatr ma. Hej, ha, hej, że ha, każdy teatr zna.
Teatrzyk Kredka zaprasza na przedstawienie z okazji Święta Konstytucji 3 Maja.
No nareszcie. Wreszcie przerwa. I to długa. Co będziemy robili? Może w coś się pobawimy? Berek, masz skakanka?
Spójrz za okno, deszcz wciąż pada.
Może jakaś zgadywanka?
Jutro wolne, a pogoda do niczego.
Wolne? Wolne? A właściwie to dlaczego?
A ty znowu na lekcji nie uważałeś, kolego.
Święta mamy, 3 dni wolnego.
Co ty mówisz? A to z powodu jakiego?
Pani wszystko tłumaczyła, a ty znowu w swoim świecie nie uważasz, to nic nie wiesz.
Oj tam, oj tam, wielkie rzeczy, zaraz ładnie was poproszę i mi wszystko powiecie.
Słuchaj teraz i uważaj.
3 dni świąt to ważna sprawa.
1 maja, święto pracy. 2 maja to flagi. No i trzeci, najważniejszy, to święto Konstytucji 3 maja.
No to fajnie, tylko jest jeszcze taka sprawa, bo ja nie wiem, co to jest ta konstytucja cała.
Ja nie mogę.
Michał, leć do biblioteki. Pani Hania dyżur ma, niech ci da Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej. W zbiorach ją na pewno ma.
A tymczasem siadaj, słuchaj, uważaj i zapamiętaj.
Konstytucja to rzecz święta.
Jest to zbiór praw każdego z nas.
Tam jest właśnie napisane, jak ma działać nasze państwo.
Kto nim rządzi, kto prawa uchwala i kto sądzi, gdy się je łamie.
Każdy Polak, mały i duży, powinien wiedzieć, czemu konstytucja służy.
Czemu?
Żeby w państwie był porządek.
No weź pomyśl, co by było, gdyby konstytucji nie było?
W jej ustawach na przykład jest zagwarantowane, że możesz do bezpłatnej szkoły chodzić.
Gdy potrzeba u lekarza za darmo leczyć się. Mówić głośno to, co chcesz.
Śmiało głosić swoje zdanie bez obawy, że coś złego się stanie.
Możesz także protestować, gdy powód do tego masz.
Wierzyć w takiego Boga, jaki ci się podoba. Do tego też prawo masz.
No i bez względu na to, kim są twoi przodkowie i jaki kolor skóry masz, to gdy jesteś Polakiem, w naszym kraju takie same prawa masz. Jak każdy
Które nie są do łamania.
Tylko do przestrzegania.
Mamo, mam już konstytucję. Przeczytamy?
Całą? Nie. Daj mi, Michał, konstytucję. Przeczytam preambułę. Preambuła to taki wstęp, moi mili, żebyśmy się w tych przepisach nie pogubili. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku. Preambuła. W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny, odzyskawszy w 1989 roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary. A te uniwersalne wartości wywodzące z innych źródeł, równi w prawach i powinnościach wobec dobra wspólnego Polski, wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość okupioną ogromnymi ofiarami, za kulturę zakorzenioną w chrześcijańskim dziedzictwie narodu i ogólnoludzkich wartościach, nawiązując do najlepszej tradycji pierwszej i drugiej Rzeczypospolitej, zobowiązani, by przekazać przyszłym pokoleniom wszystko, co cenne z ponad tysiącletniego dorobku, złączeni więzami wspólnoty z naszymi rodakami rozsianymi po świecie, świadomi potrzeby współpracy ze wszystkimi krajami dla dobra rodziny ludzkiej, pomimo gorzkich doświadczeń z czasów, gdy podstawowe wolności i prawa człowieka były w naszej ojczyźnie łamane, pragnąc na zawsze zagwarantować prawa obywatelskie, a działaniu instytucji publicznych zapewnić rzetelność i sprawność, w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem i przed własnym sumieniem ustanawiamy Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej jako prawa podstawowe dla państwa, oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości, współdziałaniu władz, dialogu społecznym oraz na zasadzie pomocniczości umacniającej uprawnienia obywateli i ich wspólnot. Wszyscy, którzy dla dobra III Rzeczypospolitej tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to, dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej. Tyle chyba już wystarczy. No i jeszcze jedna rzecz. Nazwa święta. Zapamiętaj.
3 maja 1791 roku uchwalono Rzeczpospolitą obojga narodów. Pierwszą w Europie i drugą na świecie konstytucję. I stąd cała sprawa.
No to teraz wiesz już wszystko, po co i dlaczego jest to święto. Więc na zawsze zapamiętaj, że jest dobrze, gdy jest spokój i panuje w naszej Polsce stanu racja. Czyli w bardzo wielkim skrócie:
Wolność, równość, demokracja!